Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut oraz finansów. Ripple złożyła wniosek o znak towarowy RLUSD dla swojego nowego stablecoina. W tym samym czasie firma łączy siły z technologicznymi gigantami, aby zwalczać oszustwa internetowe. Giełda OKX otrzymała wstępną aprobatę na prowadzenie działalności w Singapurze. Giełda Binance ogłasza wprowadzenie nowych par handlowych oraz rozszerza usługi Trading Bots. Regulatorzy Hongkongu zakazują WorldCoinowi zbierania danych biometrycznych. Arta Techfin oraz Chainlink rozszerzają swoje partnerstwo w celu tokenizacji rzeczywistych aktywów. Dokładnie 14 lat temu programista z Florydy kupił dwie pizze, płacąc 10 tysięcy bitcoinów. Transakcję Laszlo Harnecza oznaczono pierwszą komercyjną transakcją przy użyciu tej kryptowaluty i dało to początek obchodom Dnia Pizzy Bitcoinowej. Wartość 10 tysięcy bitcoinów na dzień dzisiejszy to około 700 milionów dolarów. Tether dodrukowuje kolejny miliard tokenów USDT. Donald Trump akceptuje darowizny w kryptowalutach w swojej kampanii prezydenckiej. Rosyjski przemysł wydobywania kryptowalut może wzrosnąć od 20 do 40% jeszcze w tym roku. Inwestycja w NFTs przyniosła straty 2 milionów dolarów anonimowemu inwestorowi. Na całości artykułów jak zawsze zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.